Ha? Ha? Mm. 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 A, ma. Irytujesz złą osobę, szczurze.
Cześć, mamo, co porabiasz?
Dzwonię po truciciela. Mamy szczura.
Chodzi o mojego ziomka?
To twój kolega?
Tak, i ma na imię Malak.
I go nazwałeś? Ugh. Co ty na to, że pójdziesz pobawić się z Dyńkiem?
Jasne, mamo, do zobaczenia.
Bądźcie ostrożni. Ugh. Pozbędę się ciebie, ty głupi szczurze.
Chodźmy do galerii.
Hej, dzieci, dokąd to idziecie?
Idziemy do galerii, panie.
No, świetnie się składa, dzieciaki. Wsiadajcie.
Huh? Co to jest?
Co jest co? O, łop! <clears throat> Bawię się w doktora. <laughs>
Właśnie wstał, dokciu.
Co? Okej, wiem, co się nada. To powinno pomóc.
Dobra robota, dokciu.
O, nie mamy więcej lekarstw.
Co?
O, jest pan wreszcie. Przepraszam, jak miałeś na imię?
Jestem Dexter Exterminator. Do twoich usług zabijam koty, szkodniki i wszystko, co jest szybkie.
Zabijasz koty?
O nie, nie, nie. Uwielbiam koty. Uściskuję je, dopóki ich wnętrzności nie wylecą.
O, to świetnie. Proszę wejdź. Więc lubisz koty?
O nie, jestem psiarzem.
Dzięki, pa, pa. Kupmy sobie wesołka.
Jesteście za młodzi na zakupy tutaj.
Nie jesteśmy za młodzi.
I mamy wystarczająco hajsu.
Wiecie, że mamy czerwiec, nie?
On chyba nie wie, że mamy miesiąc upiorów.
<laughs> Nie mogę doczekać się gry z wesołkiem.
Spalmy go, żeby zobaczyć, czy krzyczy.
Czy chcielibyście pomóc biednemu, samotnemu sprzedawcy cukierków?
Pewnie, lubię cukierki.
To było proste. Dobra, musicie zanieść ten cukier do sklepu z cukierkami. Załatwcie to szybko, bo wylądujecie w szpitalu.
Pójdźmy razem do szpitala.
Co do kur...
O mój Boże, ten podejrzany człowiek zabił te biedne dzieci, niech ktoś go zatrzyma!
Dzięki temu wreszcie pozbędę się robactwa. <laughs> Teraz poczekam i zabiorę go do domu. Nie mogę się doczekać, aż wyjdę.
O, i go znalazł.
<laughs>
I złapał.
Co do? Wy dzieciaki nie możecie tu być. Wiecie w ogóle, co to za miejsce?
Chyba mamy miesiąc upiorów, racja, Dyniek?
Tak, masz rację, Kości.
Ja, mamy miesiąc upiorów. Ona chyba nie wie, o co chodzi.
Po prostu przykucujesz po krakowsku i tańczysz o tak.
Co? W zasadzie to... Nie ma miesiąca upiorów. Jest czerwiec.
Chodźmy razem do cukierni.
Hej! Co wy dwa przegrywy tu robicie? Macie drgawki czy jak?
Nie pamiętasz, Roy?
Tak, ziom, ten duży potwór.
O! To nie był sen?
Stęskniłeś się za nim?
Zamknijcie się, gnoje! Nie mogę uwierzyć, że wpadłem w tarapaty przez dwa głupie, dziwne bachory!
Roy, jest okej.
Nie jest okej! Nie mam pojęcia, co się wtedy stało, ale dowiem się tego! I nawet października nie ma, dziwacy! Co to jest?
To jest wesołek.
Yo, moja siostra ma takiego. Jest zarąbisty. Nawet śpiewa piosenkę wesołka.
Co tak długo? Halo, Dexter?
Tobie co się stało?
Czy możemy
kupić batony wojanki, proszę?
Sorry dzieci, sprzedajemy tylko w Halloween.
O.
Dobra, dobra. Ale wisicie mi przysługę, dobra?
Dziękujemy, Kevin!
O tak, zapomniałem.
Co to jest?
To cukier od sprzedawcy cukierków.
Chodźmy obejrzeć TV.
Chwila, jaki cukier? Od jakiego sprzedawcy cukierka?
Papatki, Kevin!
Okej, Kevin, myśl, myśl. Jak mogę polepszyć tą sytuację dla siebie?
Już dobrze, Jack. Przecież nie chciałeś go zastrzelić.
Wow, glina kogoś zastrzelił, co za niespodzianka. O nie, powiedziałem to na głos.
Powiesz mi może, co to jest, koleżko?
No wiesz, to cukier, cukier, cukier od naszego nowego sprzedawcy cukierków, to na nowe cukierki.
Okej, wystarczy, spróbuję tego.
No już po mnie, już po mnie, to dla mnie koniec, spakują mnie do więzienia, już po mnie.
O! To cukier.
Chwila, serio?
Ta.
No racja, tam są nowe cukierki na koszt firmy.
No dzięki, ziomku od cukru.
Hej, te cukierki są całkiem dobre.
No, teraz rozumiesz, jak się czuję, kiedy palę.
Uff, kolejny dzień na wolności.
Ahora sí, chamaco, dawaj nam cukier.
Bierz go, bierz go, nie chcę go, weź go.
Vamos, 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 vamos.
Nienawidzę tej pracy.
Rozerwę cię na strzępy i zostawię żywą.
Mamo, czy możemy...
Fitwaj! Trzymaliście mnie na strychu przez 2 lata. Jadłem pająki i myszy przez 2 lata. Spalę was żywcem i potem was zjem.
Uciekajcie!
To nie Malak.
Co? Ale to on!
Ale to nie on. Malak jest fajny i czerwony. Ten jest żółty i brzydki.
Ha! Już wiem! Wykręć swoją głowę. Tylko demony tak mogą.
Dobra, ale potem was zabiję.
Widzisz? To nie on. Hej mamo, możemy pooglądać coś?
Jasne, dzieciaki, jasne.
Teraz zakręcimy kołem fortuny.
Hej mamo, mamy miesiąc upiorów?
Zaraz zobaczymy, co się wylosuje.
No...
Widzisz to? Co to w ogóle jest?
Czemu nie? Mamy bliźniaczy miesiąc upiorów.
Czyli mamy miesiąc upiorów.
Jest miesiąc upiorów!
Co? Co jest kur...